Proszę Państwa, ja się naprawdę emocjonuję, aż czasami mi tchu zabraknie. Ale proszę sobie wyobrazić, nasz cudowny, odważny Sąd Okręgowy Warszawa-Praga trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tego roku, to jest świeżynka wyrok, stwierdził, że bankowi nie należą się odsetki w sytuacji, kiedy wzywa kredytobiorcę do zwrotu kapitału. Przełom. Jakiś czas temu zauważyliśmy w naszej kancelarii wzrost kierowanych przez Santander powództw, które obejmowały również odsetki za opóźnienie w zwrocie wypłaconego kapitału. Zaczęła być sytuacja niepewna, ponieważ konsument został obarczony negatywnymi konsekwencjami związanymi z tymi, że on wytoczył powództwo o unieważnienie umowy, bank je kwestionuje, ale mimo wszystko wzywa do zapłaty. Mm-mm. Sąd Okręgowy w Pradze powiedział, nie ma takiej opcji. To jest niesprawiedliwe, sprzeczne z dyrektywą dziewięćdziesiąt trzy na trzynaście i godzi w słuszny interes konsumenta.